No bar zrobili, kiedyś nie było.
Ładna pogoda.
Ten czerwony dach co widzisz.
Dzisiaj ma być 21 stopni. A my wybieramy się tam.
Ja nie. Zobacz jak ja wyglądam.
Kocioł nie, kocioł przedawkował wczoraj, kurwa.
Kocio, jedziesz ze mną, ja cię przewietrzę.
Nie, kurwa, nie.
Przewietrzę cię, kurwa, ci przejdzie.
Jak spojrzysz tylko puchów karton na wyjebało, to sobie parę grało.
O, a tu jeszcze tej strony nie robiłem. No i ogólnie jest pięknie.
Nie, to my kupimy ten, yy, u gumiarza ten, ściśnienie.
Kontrola.
Opa- Opankę mu założymy.
Ale tak jak Garbek mówi, kurwa, godzinę potrzebowałem, żeby się wyspać.
A tam daleko, nie wiem czy będzie widać, o.
Kurwa też podejrzewam, z godzinę by tak kurwa.
Jak to się nazywało to co oni tam zapierdalają?
Spać.
No i co?
Kite.
No, godzinę będziesz się
Kitesurfing?
Tak.
Skate
liczył.
Skysurfing?
Skate
Kitesurfing.
No.
Ale wasz już tak to będzie.
Skype, nie kite.
Nie, kite.
Ale Wikon będzie.
Są kajty.
A my idziemy tam dzisiaj. O.
Super.
10 km, 2,5 godziny drogi.
Możesz mi powiedzieć, że tu.
Czas start.